Jak już sobie ustaliliśmy, jej starterem zostanie Empoleon, widziany z nią w anime pod postacią Piplapa i mocno kojarzony z jej postacią. Kolejne Pokemony w jej drużynie to Mamoswine i Lopunny, które pojawiają się u jej boku zarówno w grach, anime, jak i mangach. Czwartym Pokemonem drużyny zostaje Clefairy. Pokemon ten pojawia się w jej drużynach w grach, więc wydaje się całkiem sensownym wyborem. Następnie mamy Togekissa. I tak, ja wiem, dwa typy Fairy, no ale nie da rady bez niego. Jest to dla Dawn równie ikoniczny Pokémon co Piplup czy Mamoswine, tak więc musi znaleźć miejsce w jej teamku. Dodatkowo jajko Togepi można otrzymać od Cynthii w Eterna City, co tylko utwierdza mnie w tym, że Togekiss powinien znaleźć się tu, gdzie jest. Na ostatnie miejsce w drużynie Dawn można rozważyć Kadabrę, Wormadama, Froslass, Typhlosiona oraz Pachirisu. Tak więc czas na standardową zagrywkę. Wszystkie Pokemony spoza Sinnoh wypadają. Z pozostałej trójki mój wybór padł na Pachirisu z racji na swoją ikoniczność jako jej Pokémon.